Siemano ludziska, wszyscy.
Kiedy?
<laughs> No teraz już.
Aha.
<laughs> Dzięki za wszystkie komentarze, nie? E, fajny komentarz, twoja pokrętna logika zmieniła moje życie, nie? Po prostu miód, e, <laughs> miód komentarz. Niech się teraz z wami dinozaurów przywita.
<clears throat> Cześć.
<laughs> Te słowa były warte tego przywitania. No.
Dobra, dwa Ramusy, jeny.
Jak widzimy...
To będzie masakra.
Ale my mamy ten, dżunglera.
No tak.
Wiecie, dlaczego
No,
Oni mają dwa heale.
dżungler jest fajny? Wiecie, dlaczego ten Ramus jest fajny? Bo on ma kolce. A kolce są zarąbiste.
Tak jest.
Dobra, za chwilę się zobaczymy.
Mają, mają, mają
Na razie, za chwilę się zobaczymy. Pa, pa.